Przepiękne miejsce. Trochę zdaje się takie wyrwane z kontekstu. W oddali widać zamek Książ. Ten nowy, a tutaj jest stary zamek Książ. Ruiny. W dole snuje się rzeka. Wokół las, wzniesienia. Miasto. Zamieszkiwanie tutaj musiało być czymś wyjątkowym. Dawać poczucie potęgi, władania nad światem.
Niesamowite logistycznie wyzwanie i ekonomicznie utrzymać to wszystko z dziesiątkami osób w formie służby, lokajów, kucharzy, stajennych, serwisantów woźnych. Funkcja starego zamku ma jeszcze jakieś uzasadnienie, jakaś obronna funkcja. A tamten zamek to był czysty przepych, czyste wykazanie swoich możliwości, swojej potęgi, wykorzystanie zasobów, które się posiadało, bez konsekwencji, aż do czasu, aż do upadku, aż do ruin. A dziś muzeum, restauracja i hotel. Chyba na szczęście, bo przychodzimy tutaj już jako goście, nie jako służba, niewolnicy, podwładni. Spełniłeś swoją funkcję zamku Książ. Zarówno ten pierwszy, jak i ten drugi. Niech tak zostanie.